Szanowni Państwo, tyle kultury wyższej. Otóż musieliśmy sięgnąć po takie tematy, ponieważ nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale po tych 10 latach, 11 w sumie już obroniliśmy się, jesteśmy magistrami. Tak jest, tak jest, tak jest. Ja bym się na Państwa miejscu tak nie cieszył, to była pedagogika i będziemy uczyć wasze dzieci. Także nie wiem, czy to wyjdzie wam na dobre. W każdym bądź razie rzeczywiście, myślę, kulturę wyższą na razie zostawmy na boku, przejdźmy do kultury niższej, w zasadzie tej najniższej, o której już wspominał, czyli kabaret. Kabaret, kiedyś kultura podziemia, teraz po prostu każdy może wyjść, przebrać się w głupie sweterki i <laughs> robić z tego jaja. Natomiast my jesteśmy tu po to, żeby udowodnić Państwu, że to nie jest, że to robimy to celowo i to jest zamierzone. My nie po to studiowaliśmy 10 lat, oczywiście to się trochę przedłużyło. Nasze studia to było coś jak moda na sukces, prawda? To się nie kończy. No nie wiem, czy Państwo wiedzą, że moda na sukces zaczęła się przed Chrystusem. Poważnie, pierwsze odcinki mody na sukces były kute w skale. No nie, kute w skale, jaskiniowcy tak chodzili. I szli, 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 na drugi dzień o 16 znowu. I ci jaskiniowcy tak siedzą do dzisiaj. <laughs> Naprawdę, oni dalej to oglądają, to są dalej ci sami jaskiniowcy. Myślicie, że czemu w modzie na sukces każdy z każdym się tam... To jest jedno wielkie ciurlowisko, no nie? Naprawdę, mąż z bratem, brat z drugim synem od męża, po prostu nie wiadomo, o co chodzi tam. Każdy z każdym, wiecie czemu? Bo jak ten serial powstawał, to nie było zasad. Tam nie było zasad, tam podchodziłeś, pała i jedziesz. <laughs> Powiem wam, jak na naszych studiach. <laughs> Znaczy nie, u nas na studiach było inaczej, indeks pała i jedziesz dalej. Dlatego się przedłużyło 10 lat, ale teraz stoi przed wami inteligencja polska.